BBS, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu. Dziękuję, że wchodzicie, udostępniacie, bardzo się cieszę. Tego typu trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Jak tam żyjecie? Tego typu. Ja se odpoczywam, oglądam tego typu. Czy będzie dzisiaj live? A zobaczę, jak mi się będzie chciało, to może odpalę. Tego typu. Zobaczę, zobaczę. To ja ustalam reguły streamu. Czy będzie stream, czy nie będzie streamu. Tego typu właśnie. Nie wy jako ludzie, tylko ja. Bo to ja prowadzę, nie wy. Wy jesteście tylko widzami, którzy oglądają nas. Tego typu. Właśnie. Jak tam żyjecie? Tego typu. No właśnie. Ja idę do przodu, a wy idziecie do przodu? Wy jako ludzie? Kiepsko widzę. Tego typu, właśnie. Dlaczego to tak mówię? Bo widzę, jak się zachowujecie jak debile na czacie, na streamach tego typu u nas. Się pruliście wczoraj na czacie, ile wlezie, Jezus. Ja pierdykę, ja się zastanawiam, kto jest tu idiotą. My jesteśmy debilami, czy wy jako ludzie? <laughs> Widzicie, to was boli, że olewamy was. Jak wy nas olewacie, my też was olewamy. Tego typu. Widzicie? I kto jest tu górą tego typu? No łababem tego typu. Wy tam się śmiejecie, hejtujecie, ale sami nie macie dobrze w domach tego typu. Małolaty, gimbusy jesteście po drugiej stronie. I kto jest tu górą tego typu? Wy czy ja? Bo na razie to ja jestem tego typu. Widzicie? Kto wygrywa? Takie bonzo, a wy? Tego typu właśnie. Słuchajcie, wy jako ludzie nie umiecie nas doszanować. Umiecie nas obrażać, wyzywać inne rzeczy. Ale pomóc nam, wspierać nas i robić jakieś fajne cele, macie na to wyjebane. To miejcie dalej wyjebane. Tylko przegrywacie jako frajerzy tego typu.